DIF Broker Anna Dąbrowska, witam serdecznie, ósmego kwietnia. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym. Jak czytamy na pierwszych stronach C N B C, Fed wczoraj ogłosił, iż ma zamiar kontynuować politykę łatwych pieniędzy, dopóki pewne wytyczne gospodarcze nie zostaną osiągnięte. Na to giełda zareagowała optymistycznie, gdyż taka informacja łatwych pieniędzy do druku, tutaj obecności Fedu na rynku jest bardzo przychylnie interpretowana przez inwestorów. Jeszcze rzut oka na stopy procentowe dziesięcioletnie obligacji amerykańskich są stabilne, czyli to jest też kolejny element, który rynek interpretuje pozytywnie. Dolar też gdzieś tam w momentum jest spadkowym, czyli cała układanka jest pozytywna dla giełdy. Proszę zobaczyć, przez ostatnią dekadę mamy tutaj wykres Nasdaq tygodniowy. Ceny Nasdaqu rosły, natomiast były ograniczone kanałem wzrostowym. Ten kanał został pokonany w lipcu, czyli już wzrosty przewyższają wzrost, tempo wzrostów, które mieliśmy przez ostatnią dekadę, jest nawet jeszcze szybsze. Taką samą sytuację mieliśmy w końcówce lat dziewięćdziesiątych, tuż przed bańką technologiczną, czyli to, że są duże wyceny, nie znaczy, że nie mogą być większe, bo bańka polega na tym, iż wyceny są właśnie bardzo szybkie w bardzo krótkim czasie. Także mamy tutaj takie momentum informacji, wiadomości, które są pozytywne dla giełdy. I tak naprawdę też dopóki polityka Fedu się nie zmieni, to giełda będzie interpretować każdy dodruk pozytywnie. Patrząc pod względem analizy technicznej, notowania wyszły z tutaj z tego omawianego ograniczenia. Znajdują się tutaj w takim kanale. Ostatnio mieliśmy korektę, odbicie i z powrotem jesteśmy na górnym ograniczeniu tego kanału. To jest wykres tygodniowy, to jest wykres długoterminowy. Jeśli przejdziemy na wykres szybszy, wykres dzienny, to widzimy, ostatnie notowania były w takim trójkącie i po przełamaniu został nadany jednoznaczny kierunek. Na uwagę też zasługuje tempo tych wzrostów. Zarówno na S P pięćset, jak i dla Nasdaqu widzimy, iż tempo tych wzrostów jest zdecydowane, szybkie, także widzimy tutaj, iż jest zdecydowany popyt. Czyli to jest tutaj Nasdaq, czysty indeks, natomiast E T F-em spokojniejszym, bez dźwigni na spółki technologiczne jest słynny Q Q Q i widzimy, że on jest lustrzanym odbiciem Nasdaqu. Też ciekawie się plasuje S P pięćset.
Podobna linia, która służyła jako ograniczenie wzrostów ostatniej dekady, mamy na S and P pięćset na wykresie tygodniowym i ona zostaje w tym momencie przełamywana, tak? Jest już przełamana i też te tempo wzrostów jest imponujące. Jeśli ma, mówimy zawsze o jakimś przełamaniu, przebiciu, to trzeba mm, zwrócić uwagę, w jakim on jest tempie te przebicie. Czy jest gdzieś tam słabe, niezdecydowane, czy wręcz przeciwnie. No, w tym momencie mamy do czynienia z mocnym ruchem. Patrząc na S and P pięćset widzimy, iż jest to mocny ruch, tak? Także zależy, z jakiego interwału in-, obserwujemy, czy dzienny, w interwale dziennym jesteśmy po prostu w takim kanale wzrostowym, czy w tygodniowym widzimy dodatkową informację, iż przełamujemy całkiem ważną linię oporu, tak? Czyli jeśli te przełamanie się utrzyma, jest to bardzo, będzie bardzo prowzrostowe dla, dla giełdy. Póki co na uwagę zasługuje fakt, że te przebicie jest mocne, tak? Czyli możemy to obserwować, co będzie dalej, czy będzie przebicie, retest tego poziomu, jak to będzie się ta-, dalej rozgrywać. W każdym razie wiemy, wiemy, gdzie jesteśmy. Giełda, yy, giełda znajduje się na szczytach wszechczasów. Wiemy, iż Fed obiecuje, y, nieskończony dodruk łatwych pieniędzy. Także pytanie, y, jest, co zrobimy z tymi informacjami? Czy będziemy stali z boku? Y, czy wejdziemy i będziemy uczestniczyli, y, w tym, w rynku, po prostu w rynku. E T F na S and P pięćset czysty to jest S P I i widać, że znajduje się na szczytach wszechczasów, czyli bardzo ładnie odwzorowuje indeks, tak jak zresztą to obiecuje, że fundusz naśladuje indeks. Kolejną nowością, y, którą przykuwa no, uwagę inwestorów, jest debiut planowany na czternastego kwietnia, to jest ticker Coin. Widzimy, iż mamy go już na platformie, nie jest tylko możliwy do kupna, natomiast y, będzie możliwy już y, od dnia debiutu, czyli tutaj mówię o y, największej giełdzie kryptowalut, czternastego kwietnia, i jak już będzie notowany pierwsze wejście na giełdzie, to jest dostępny u nas na platformie. Nie można zapisywać się na pierwszą ofertę w I P O, natomiast jak już będzie notowany na giełdzie, to można zakupić normalnie z platformy, będzie to już możliwe do, do handlu, tak? Jeśli chodzi o ropę, znajduje się w dalszym ciągu gdzieś tam w korekcie, tutaj zaznaczyłam tym okręgiem gdzieś tam spodziewany zakres ruchu. Nic się jakby nie zmieni w obrazie technicznym, gdy notowania zeszłyby do poziomu rejonów pięćdziesiąt. Będzie to też tutaj średnia i gdzieś tam retest tego, tego poziomu, czyli tutaj sytuacja gdzieś tam się klaruje. Jeśli chodzi o srebro, złoto, metale szlachetne, to no nie ma takie, nie ma takiego momentum jak giełda, czyli to jest tutaj takie inwestowanie gdzieś tam wbrew temu, gdzie idzie Fed, gdzie idzie polityka banków centralnych, czyli tutaj trzeba się uzbroić w cierpliwość. Metale szlachetne, złoto, srebro trzeba raczej traktować jako takie ubezpieczenie, czyli to nic nie szkodzi, że one są tanie, jakąś część środków trzeba mieć, warto mieć zainwestowane właśnie w metale szlachetne, że jakby co, jakby się zmieni sytuacja na giełdzie, to wtedy mamy szansę na, na jakąś y, zmianę tutaj w trendzie. Póki co jest, trwa korekta, trwa stabilizacja, tutaj konsolidacja i nie widać y, żadnych tutaj większych zmian. Szczególnie na, na złocie widać, notowania są w trendzie spadkowym, pod średnią. Oczywiście można liczyć na odbicie tutaj krótkoterminowe, ale bez żadnych większych rozstrzygnięć. Okay? Czyli to gdzieś tam by było na tyle. Na uwagę zasługuje fakt, sądzę, Fedu, czyli te obiecywanie Fedu, zapewnianie, inwestorzy gdzieś tam oczekiwali tego potwierdzeń od Fedu, iż w dalszym ciągu będzie kontynuowana polityka taka, jaka jest do tej pory. Zobaczymy jeszcze, co się dzieje z dolarem, bo on tu jest bardzo ważny do całej, dla giełdy. Trwają spadki, czyli tak jak tutaj obserwowaliśmy dojście do poziomu oporu, już bardzo górnych, naciągnięty gdzieś tam rejon tego oporu, ale jednak i zareagował dolar, jest odbicie w dół. Patrząc z punktu widzenia jeszcze szybszego, notowania wyszły z tego tutaj takiego trójkąta klina wzrostowego, czyli jakby coraz bardziej potwierdza nam się scenariusz prospadkowy dla dolara, a to jest bardzo optymistyczne dla giełdy, czyli giełda gdzieś tam ma momentum, ma do tego setup do wzrostów, Fed obiecuje dodruk, dolar się osłabia, oprocentowanie obligacji stabilne, no i sama sytuacja techniczna indeksów jest, jest, jest taka, jaka jest. Oczywiście muszę dodać, że nie ma na giełdzie żadnych gwarancji, czyli rynek jest wykupiony, ryzyko jest zawsze po stronie inwestora, ale zresztą kto nie podejmuje ryzyka, to nie powinien gdzieś tam być też na giełdzie, dlatego że wszystko jest związane z ryzykiem. Inwestowanie na giełdzie jest tradycyjnie rozumiane jako ryzyko. Natomiast w tym momencie też mamy ryzyko, nawet gdy nie inwestujemy. To też jest prawda i to też o tym należy pamiętać, dlatego że jeśli jest tak ogromny dodruk, to jeśli nic nie robimy, nie podejmujemy żadnej decyzji, to też jest decyzja. A przy takim dodruku, gdy gospodarka zostanie odmrożona, To wydaje się nieuniknione, iż inflacja w końcu nastąpi i będzie widoczna. Ona już jest widoczna, jeszcze nie tak bardzo, ale już widać gdzieś tam jej, jej pierwsze oznaki. Także tak to wygląda. Giełda na szczytu wszechczasów, opory przełamane i jest momentum do wzrostów. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Zawsze można obserwować linię na bieżąco, żeby wiedzieć, gdzie jesteśmy. Tak jak tutaj patrzymy, wykres godzinny, ok, jesteśmy tutaj lokalnie na poziomie oporu, także też korekta z tych poziomów jest bardzo możliwa, a nawet wskazana. To by było dobre dla traderów i byłaby to okazja, gdybyśmy mieli jakąś korektę, tak? Bo jeśli ktoś jeszcze nie wszedł w pozycję, to trudno, żeby teraz wchodził. Także korekta będzie tutaj bardzo mile widziana. Dziękuję, dziękuję za oglądanie materiału. Zapraszam, jeśli materiał się podoba, proszę o lajki, proszę o pozostawienie komentarzy. Tymczasem udanych inwestycji, do usłyszenia, pozdrawiam.